Cześć, tu Kalytka, witam Was w trzecim vlogu na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy w Wenecji. Dzień dobry, buongiorno. E, Ale jeszcze zanim tutaj byliśmy, byliśmy w Wiedniu, dlatego że robimy sobie takiego małego road tripa, także zapraszam Was na kilka klipów jeszcze z Wiednia, a zaraz wracamy do Wenecji.
Wasted nights, nights. Wasted nights.
My zwiedzanie Wenecji zaczynamy trochę od drugiej strony, dlatego że najpierw postanowiliśmy, że zwiedzimy wyspy wokół Wenecji. No i teraz jesteśmy akurat na Burano, co nie? <laughs> A potem, potem będziemy na um, Murano. <laughs> Tak. Zarówno na Burano, jak i Murano możecie dotrzeć Vaporetto, czyli tramwajami wodnymi. My kupiliśmy taki bilet dwudziestoczterogodzinny i zapłaciliśmy za niego dwadzieścia euro. Ale jest to spoko opcja właśnie, żeby objechać trochę więcej niż, wiecie, samą Wenecję. No a tutaj na Burano jest naprawdę uroczo, są kolorowe domki i wyspa ta słynie z produkcji koronki.
Wasted nights, nights. Wasted nights, nights. Wasted nights, wasted nights, wasted nights, nights. Wasted nights, wasted nights,
Znajdujemy się teraz na placu Świętego Marka, czyli jednym z, jednym z najpopularniejszych miejsc tutaj w Wenecji. I taka ciekawostka, jak weszłam na plac, to się zdziwiłam, że jest na nim woda i okazało się, że to nie przez deszcz, tylko po prostu <laughs> przez to, że mm, poziom wody się zwiększa, to powoli zalewa plac Świętego Marka, więc w efekcie bardzo, bardzo niedługo może on zostać zalany, zresztą jak, jak całe miasto.
A tutaj znajduje się most westchnień, przez który przechodzili więźniowie bezpośrednio przed śmiercią, więc taka smutna, a zarazem romantyczna historia, że wiecie, tak patrzą na świat po raz ostatni z tego mostu.
A tutaj znajduje się, proszę Państwa, najpopularniejszy most w całej Wenecji, most Rialto, który jest zawsze po prostu oblężony <laughs> przez turystów. I podobno, żeby ich tutaj nie uświadczyć, to trzeba być albo mega późno, chociaż myśmy wczoraj byli koło dziesiątej i tak było mnóstwo ludzi, albo o wschodzie słońca. A i tak trzeba zważyć na to, że przez COVID turystów jest mniej. No i w sumie chyba jest, bo oprócz takich mega turystycznych miejscówek, gdzie jest mnóstwo ludzi, to w innych miejscach jest naprawdę luzik. Idealnie prosecco za trzy i pół euro, chiperki i ukochany mężczyzna. <laughs> Cheers.
Wasted nights, nights, wasted.
Wenecja, dzień drugi. Byliśmy na śniadaniu w Maku i było tam zadziwiająco dużo Polaków. Dziwne. Eee, a teraz sobie po prostu spacerujemy. W sumie nic konkretnego nie robimy. Um, no i czuję się średnio, no bo mam kaca.
Właśnie wybieramy kapelusz. Wybór jest spory, ale chyba padnie na ten.
Nowy kapelusz taki.
Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends.
Żegnamy się już z Wenecją i jadymy durś. To moglibyśmy być my, gdyby, gdybyśmy mieli osiemdziesiąt euro. <laughs> Jesteśmy w trasie. Byliśmy bardzo głodni, więc postanowiliśmy wstąpić gdzieś na obiad. I po chyba godzinie szukania czegokolwiek, wszystko było zamknięte, trafiliśmy gdzieś tu i pani powiedziała, że nie ma pizzy, dopiero będzie później, ale może zaproponować nam kanapkę. No i jemy kanapkę i pijemy kolę.
Fajnie.
Jesteśmy we wsi Villaga, pewnie czyta się inaczej, ale zostańmy przy Villaga. E, jakieś dwie godziny od Wenecji i spędzamy tutaj czas spacerując po górach i przebywając w zajebistym domku, jak z Call Me By Your Name po prostu. Jest cudnie. I w sumie pierwszy raz nam się zdarzyło tak, że mamy w sumie jakikolwiek kontakt z właścicielem, bo tutaj właścicielem jest Siro i normalnie sobie z nim wczoraj siedzieliśmy, opowiadał nam o swoim życiu, pytał, co tam u nas, co robimy i piliśmy sobie wino z nim, także w ogóle to było ekstra.
Box every sixty minutes. Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see, only get paid hourly. We can carpool, I can drive, listening to Jackson five. We can make it, we'll survive, though we might be sleep deprived.
Jesteśmy najprawdopodobniej w raju na ziemi.
Cottagecore vibe.
Skoro jesteśmy w takim miejscu, to koniecznie musimy oglądać Call Me By Your Name. Cheers! Film jest zajebisty, także polecanko mocno, jest na Netflixie. Opuszczamy to piękne miejsce.
Zrobiliśmy sobie krótki przystanek w Weronie, żeby zobaczyć balkon Julii, ale jest tutaj <laughs> strasznie dużo ludzi, chyba się tego nie spodziewaliśmy, bo jest więcej ludzi, tak mi się wydaje, niż w Wenecji. Także tak tylko mówię.
Naprawdę jest tutaj ładnie, ale ludzie jak zwykle wszystko <laughs> psują. Do areny też jest po prostu olbrzymia kolejka, w której na pewno nie będziemy stać. A taka jest kolejka do domu Julii, który jest tam. Także też nie będziemy czekać. Bardzo pożywny obiad. I do tego pada deszcz. Jest dobrze.
Ten bucks every sixty minutes. Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see, only get paid hourly.
Lecco przywitało nas taką pogodą. Jest fajnie.
Jechaliśmy przed chwilą autobusem i myśleliśmy, że nie przeżyjemy tej trasy, bo tutaj są mega wąskie uliczki i momentami dwa samochody nie są w stanie się wyminąć, a kierowca jechał jakieś chyba siedemdziesiąt na godzinę. Także dobrze, że żyjemy. My teraz chillujemy na plaży, którą po ciężkich trudach znaleźliśmy. I uwaga, miała to być szeroka plaża, tak wynikało z tego opisu, a jest taka, no, jest trochę trawki, yy, głównie kamienie, no i tu już jest wejście do wody, a tu jest chodniczek, którym przechodzą ludzie. Także jeśli myślicie, że polskie plaże są wąskie <laughs> czy coś, to zawsze możecie sobie przypomnieć słowa którejś z blogerek, która właśnie napisała, że to jest szeroka plaża. Na tę okazję zaopatrzyłam się również w okulary trzy D. Jak Ci się podobają włoskie wakacje?
Subcia.
Como, dzień, nie wiem który, ale ogólnie uściślając, to jesteśmy nad jeziorem Como w północnych Włoszech. Powiedzmy, że niedaleko Mediolanu, ale nie wiem, ile to jest kilometrów. W każdym razie jesteśmy w Alpach Bergamskich. I my akurat nocujemy w miejscowości Lecco. To jest jedna z takich dwóch największych miejscowości tutaj przy jeziorze. Drugą miejscowością taką dużą jest Como. A dzisiaj jesteśmy w Varennie, czyli w takiej mega turystycznej miejscowości, najbardziej, jednej z najbardziej malowniczych tutaj. I właśnie zwiedzamy Villę Monastero. Jest tutaj naprawdę pięknie. Jest taki ogród botaniczny i muzeum właśnie w tej willi, do którego dopiero będziemy wchodzić. A i co ważne, udało nam się tutaj wejść na ulgowym bilecie, a nie mamy tej, wiecie, międzynarodowej legitymacji studenckiej, tylko pokazaliśmy nasze polskie legitymacje studenckie i zamiast dziesięciu euro zapłaciliśmy pięć.
Zawsze miałam łeb do interesu.
Prawdopodobnie tutaj był nagrywany Bond i Gwiezdne Wojny bodajże.
Tu jest trochę taki klimat jak z Call Me By Your Name, bo też są takie posągi. Wiecie, kojarzycie tę scenę, kiedy oni byli nad jeziorem i tam wyciągali bodajże ten posąg Wenus? Ale tu ciekawostka, yy, Call Me By Your Name było nagrywane nad Gardą, a nie nad Como.
Niepowtarzalny widok Kamila robiącego zdjęcia. Chyba pierwszy raz na tym wyjeździe.
Taking down your leaves of grass, I don't know just where we've got to go.
Teraz czekamy na transport wodny i będziemy się kierować do Bellagio. Kamil, pokaż ten bilet. O, właśnie taki bilet kupiliśmy tam i z powrotem i zapłaciliśmy ile?
Nie wiem, czy to widać, ale jak coś, to tu jest Sailing with Massimo, także... Także wiecie, are you lost, baby girl? On
Taki mamy dzisiaj obiadek z widokiem.
Generalnie Bellagio jest chyba bardziej takie ekskluzywne, bo dużo tu drogich butików, fancy restauracji, drogich hoteli. Ale bardzo ładnie tutaj, także warto odwiedzić. Przyjechaliśmy do Bellano na plażowanie, bo znaleźliśmy informację, że jest tutaj całkiem niezła plaża i trzeba to przyznać, że jest spoko. Naprawdę jest dobra, jak na dość kiepską infrastrukturę plażową nad Como. To ta jest naprawdę ekstra. Są jakieś bary, jest nawet trochę piasku, są leżaki, jest dość szeroko, jest podest na wodzie, także spoko, polecanko. Aha, jest też basen i darmowe toalety, także naprawdę, naprawdę spoko.
Wcześniej było dużo więcej ludzi, ale już jest dosyć późno.
Uuu. Witam dnia kolejnego. Idziemy na górskie łazikowanie. Szok. Pogoda jest dzisiaj taka sobie. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Alpy Bergamskie nie są w sumie wysokim pasmem gór, ale są po prostu mega strome i bardzo często są po prostu takie nagie skały ogromne. I to tworzy efekt, no, takiej monumentalności. Tutaj jest takie schronisko, czy po prostu restauracja, a, a tam z drugiej strony gdzieś jest kolejka, którą będziemy zjeżdżać. Kawusia, pięknie. I słuchajcie, sprawa jest dziwna. Są tutaj takie różne flagi państw zachodnich i Unii Europejskiej. I jest Polska. Jest Polska. Duma. Czuję się dzisiaj dumnym Polakiem. My byliśmy gdzieś, gdzieś tam. Robimy właśnie pożegnanie z wodą.
Będę cię wrzucał tutaj do wody.
Yeah. Tam jest takie koło, ale ono jest dosyć słabe i w ogóle się nie kręci nigdy. Ale jest.
To jest Como Eye, Lecco Eye.
<laughs> Lecco eye i dzwony w tle. Ale ładne światło teraz. Wyglądasz pięknie. Żegnamy się już powoli z Włochami i słuchajcie, byliśmy wczoraj na małych zakupach przed powrotem jeszcze. Zgadnijcie, co Polak, kurwa, może kupić jako pamiątkę z wakacji. No proszę, proszę, same butelki i tu też.
Wasted nights, nights. Wasted nights, nights. Wasted nights, wasted nights, wasted nights, nights. Wasted nights, wasted nights, feels alright, right.